Siemanko wszystkim. S- y, dzisiaj ma- gramy w Sandstone'a.
Daj mi kotleta.
Eee!
Turniejowy Sandstone.
Sandstone, no.
Ej, no kurde, sojusznicy, no.
Standoffa. Standoffa. Się mylimy. Pierwszy raz nagrywamy z mikrofonikiem.
Uuu, headshotik wyleciał łatwy.
Jego obiad?
Dobra, jeżeli wygramy ten cały mecz, to zostawiają suba, subskrypcję i komentarz.
Pistoleciku cię... O Jezu! Z noża mnie zabił.
Ale już tak ma, ma mało H P.
Dopiero będzie jak... No, jeszcze mnie oślepił.
O, pa, ja zabiję na ślepo. Jestem Sigma na ślepo. O.
<laughs> Ja go nie zauważyłem. Yy,
Co kup... F S jest fajny.
to?
No F S. Fajne dźwięki oddaje takie, nie?
Ja, ja kupiłem yy, na wszelki wypadek wziąłem nożyczki.
Dobra.
Jest tu tutaj? Po, po, pamiętajcie, jak wygramy tą rundę, zostawiacie lajka i suba. Subika?
Dał mi ślepkę.
No minia.
Pepkę, ślepkę.
Nie, bo ja...
Nie, jak nie wygracie, jak wygracie.
<clears throat>
Headshotcik wleciał.
Dobrze, dobrze. Yy, tamten poszedł chyba podłożyć.
Nie wygracie?
Albo awkuje, albo się gdzieś kampi.
Nie no, idzie podłożyć.
Planta. Tu jest! Wiedziałem, że się...
Zrobiłem.
No i dobrze, ale wiedziałem, że się kampi.
No zadałeś mu. To było łatwe, ułatwienie dla mnie. Ej, ej, wiesz co?
Snajpa. <laughs>
Ja w F S-em cały czas gram. Nie no, żartuję. Ale na razie nie kupuję. Ja pozbieram na taką jedną fajną broń.
Yy, ja nie mam nożyczek, ty wziąłeś?
Masz noży... A nie masz.
Nie.
Mm, ale nie, niepotrzebne nam. Patrz, F S-em prawie zabiłem. Zadałem mu siedemdziesiąt jeden.
Dadu?
Brawo!
Nie, nie widzę go, nie widzę go! Ślepy jestem!
Masz dwa.
Nie, jeszcze tarczę mam.
O kurde.
On chce chyba... Patrz.
Brawo!
Ajajaj.
Dobra, i tak wygramy. Ale, ale komentarz ma być stand-up.
Serce, stan do serca.
No.
To jest obowiązkowe.
Ej, pamiętasz? Prima z pasem?
Ho. Ej, patrz, widzisz, widzisz tą broń?
Też ją mam tam skórkę.
No, ale widzisz, co ja trzymam w rękach?
Chodzi mi.
To oznacza jej zagłada. Oj, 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 oj.
Oj, oj, problemy.
No nie idź, nie idź do przodu, nie idź do przodu, bo oni...
Ja, ja mi dali ślepą.
Czekaj.
Pata, pata na ślepko.
Zrobię... Spaliłem im tam.
Ej, bo oni mogą tak robić, że tutaj jest jeden w tym dymie, dymie a drugi idzie plantować. Tak, tak, plantował już.
Tak, tak, tak. Tu jest, tu jest, stoi.
Tak.
Ło.
O, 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 brawo.
Pompa.
Nie, on nie plantował. To nie ten. Ale można patrzeć, czy nas tutaj nie ma.
Headshotcik wleciał.
Brawo. Jaką miał broń?
Nie wiem, tam na górze, czekaj, spo... A nie, nie da się. Na górze go zabiję.
<laughs> On miał... Nieważne, co miał. Wziąłem tarczycę. Ej, kupiłem tarczycę.
I... <laughs>
Z shotgunem grać?
No, no, bo ty shotgunem mam zagładę.
Czekam na niego.
A ja czekam, aż się zdążą plantować.
Oj, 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 oj. Spadam, spadam, spadam stąd, spadam stąd.
Czekaj. Idę, idę, idę do nich od tyłu, od tyłu, tak ich... Jeden, no nie! dziewięćdziesiąt osiem zadałem jednemu.
No, czekam, aż on wyjdzie.
Tamtemu.
Czekam.
A weź... O,
Jakbym kliknął, to by ten.
widzisz, ma dwa H P.
Mm.
Jeden, nie, dwa czy... Nie wiem, nie, ja, ja z matmy pałę mam. Mam zagrożenie z matmy.
Ja z niczego nie mam zagrożenia.
Ej, zobacz.
Mm.
Ej, nagraj to.
Dostał szału. Ej, widzisz tą broń? To jest dopiero dla nich zagłada.
No, no. Ja ci mogę tego spasa kupić z tą epicką skórką. A wiesz, że ta epicka skórka jest strasznie tania?
Czekaj. Wiem. Co jest?
Ty?
Nogę.
Ty na jego?
Tomek, oglądaj. Uważaj, bo on tam jest, on tam jest. Yy, nie u góry, tylko yy, tam na dole. Zobacz, czy nie plantuje. Mm.
Nie, nie, nie ma, nie ma planta, nie ma.
Mm. Nie, bo chyba w tym trybie nie ma, nie można plantować.
Można.
Można, można, to uważaj. Bo jesteś sam na dwóch.
No, można. Ale tylko na A. Kurde. Zadałem mu coś tam, ale mało.
Dobra, dobra, teraz.
Teraz się odpalamy. Kupuję. Ja ci... A, dobra, nie wiem.
Ej, widzisz tą broń? Na niej mam najwięcej killi, więc...
Ej, ej. Ej, zamie- zamieniamy się? Ja ci daję spasa?
Nie, dzięki.
Dobra.
Dobra. Ja idę do A.
To ja idę tak ich obejść.
Ale ja kupiłem jakby tarczycę i jej nie dostałem.
Aha.
Ksta. Kupiłem tarczycę i jej nie dostałem.
Tarczyca to choroba i... <laughs>
Nie wiem. Mam równo epiki, zno- jakby...
O ty.
Dodałem mu dwadzieścia jeden, bo nie widziałem go.
Góra?
Góra, góra.
Góra, dół, góra, dół, góra, góra. Co jest? sześćdziesiąt dziewięć.
Iga.
No zadałem mu się tyle, sześćdziesiąt dziewięć.
Czekaj, trzeba, trzeba kupić najważniejsze.
Ej, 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 dawaj, daj mi M P ten siedem, a ja ci kupię, bo masz ładną skórę. Co ci chcesz kupić?
Yy, tom.
M cztery A jeden?
Tak, cztery A jeden.
Okay. O, gdzie ty? O.
Dobra, dzięki.
Ty, epicka, ładna.
No, mam jeszcze pistolecik. Chcesz też?
Nie, no, sobie ciebie.
Tarczyca dostał.
Dobrze, brawo.
Leży jeden tarczy ziom.
Co jest? Ale to jest fajna ten.
No bo ja tam jeszcze mam smoczka i za...
O, o! O kurde, góra, góra gra.
Góra?
Góra, góra.
Czyli on jest rura.
Mhm.
Ale...
Góra, góra, jedzie rura.
Ale on cię zabił z momentu, czy z...
O kurde. Kurde.
Jak? Jakbym miał snajpę, jakbym go z noża wziął.
O no.
I bym go zabił. Ej, zmiana drużyny.
Dobra, teraz, teraz się ogarniamy, kupujemy A K.
Snajper. Sna... Igla.
Deagle.
No właśnie, oni będą sobie przy tej ścianie, a my sobie ich S możemy zabić jakby.
Ej, to dawaj się zamieniamy. Ty mi taka, jak ci Deagla.
Ej, ja już kupiłem igla.
A, dobra. Ej, chodź, ja plantuję.
Daj mi bomba.
Dobra.
Dawaj szybko.
Dobra, masz. O.
Ja celuję jakby szedli, dobra.
Oj. Oj, oj, oj.
Dostał. Dostał w łeb, więc coś.
Yy, zabiłem jednego.
Uważaj, on ma zwykły pistolecik, on ma zwykłe. Tylko ja nieuważnie, to był nieuważny strzał ode mnie. Idź plantować, najlepiej. Dobrze.
Jestem.
Jest! Czemu ty jak jakby ja na początku zabiłem jednego? Czy ty zabiłeś?
Ja dwóch, bo nieraz się tak robi, że jak się strzela, to okazuje się, że się nic nie zadaje. Jak się trafia. Nieraz tak jest.
Ja idę plantować.
A ja popilnuję B. Ta, mida, mida, jakiego B? Jezus. Oj. Ciocia dzwoni.
Ja przytrzymaj ich tam. No i dobra. No i teraz mają przegraną.
Oj, prawie zabiłem.
Idę do ciebie, biegnę. Pistolecik.
Ma, e, ma mało, zadałem mu pięćdziesiąt chociaż.
No idę, no. Łatwo. Wezmę ci broń. Wezmę ci igla, wziąłem ci igla.
Dobra, gdzie na, e, ja idę plantik. Plantik, plantik. Chodź ze mną plantować.
Dobra. <clears throat> Odbijamy się, odbijamy się. Dalej do ciebie ciocia dzwoni?
No, tam.
A właśnie yy, mieliśmy mówić, musicie zostawić łapkę i subskrypcję, nie skacz.
Wiem. Wiem, ale skoczyłem.
Uważaj.
Widzę, wiem, wiem, on tutaj.
Patrz, bomba. Zablokuję mu drogę.
Dobra. Ja ładuję szybko broń.
Bloka masz.
Wy sobie postaw tam.
Kurde. Kurde, to mi się
A ja od tyłu mnie wziął i nie zauważyłem go.
Zdigłem.
Igla, no bo mi łeb zawali.
Cztery.
My żeśmy grali, grali i zapomnieli mówić, że mają zostawić łapkę i subskrypcję.
I komentarza.
Sobie też tutaj stanę, jak oni to robili.
Dobra. O, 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 akacza.
A ty idź... A ty idź najlepiej plantować. Ty najlepiej idź plantować.
Ja poczekam sobie na nich.
Jednego przynajmniej trzeba zabić, bo potem drugi nie, nie będzie...
A ja patrzę tutaj na, na tyły.
A dawaj ich od tyłu bierzemy, bo...
Ej, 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 widzę.
Tu uciekaj, uciekaj! Chodź tu do mnie.
Czekaj.
I się tutaj przykampimy na nich, chłopie.
Patrz to.
Kampa.
Patrz to.
Od tyłu ich. Ja ich od, idę od tyłu.
Oj, oj, oj.
Od tyłu ich.
A bardziej ten powiedział, że go od tyłu.
Jesz jeszcze?
Go od tyłu biorę.
Bo, bo tam, tam. Kamperes.
Co?
A kamperes.
Tylko że ja go tutaj jakby nie widziałem. To jest takie najlepsze. Dobra, runda finałowa, teraz się ogarnij.
Kupuję akacza, tarczycę, fleszyk, bombki wszystkie. I pierwsze co robię, to rzucam tutaj im, żeby
Nie wylej tym razem.
A ja...
oni nic nie widzieli.
Ej, jeden jest.
Jeden, dobra.
Drugi się wyłączył. Więc ja idę plantować.
To idź plantować.
Ej, bo on u mnie jest.
To pij.
U ciebie jest?
U mnie jest. W dymie siedzi.
Tylko nie wylej.
W dymie siedzi, a ja jestem tutaj sam.
To czekaj, to poczekaj, ja go zabiję na spokojnie.
Widziałem go. Rzuca we mnie bombą.
Bom, bom.
Albo od góry jest. Nie wiem, bo on rzuca od dwóch stron. Rzuca od góry i...
Kurde, tu, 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 tu.
Tyłu cię? Od tyłu?
Da, tu jest. E, tu tak może być? A, je. I.
Ale nie ma szans. Nie ma szansy. Proszę.
Kurde.
Chyba już teraz pokazuję I D, nie chcę mi się czekać.
Dobra, e, wiesz co?
Co?
I teraz, jak teraz wygramy, to zostawiają su suba i lajka i inny komentarz, bo zostawiają komentarz Standoff dwa, serduszko, dwa serduszka. Inny. Inna stawka.
No, inna, inna. Mam procentów? czterdzieści cztery, dobra.
Ja szesnaście.
To ci dam ładowarkę zaraz.
Random.
Frankenbox. Mam to.
What? To jest fajne.
Dobra, dawaj do lobby. Ja, ja chyba pokazuję już, nie chce mi się czekać.
Dobra. Moje też pokaż.
A może, a może też będziesz nagrywał?
Nie, nie, nie.
Albo dawaj. Robimy współpracę, taką sobie gramy. No i dobra, tu macie moje I D. Zaraz pokażę też Energola, tylko sobie otworzę, proszę to. Trzymaj kciuki.
Kurde. M K.
Naj, najlepiej jakby był ten.
Który?
Yy, ten.
No.
Bo zbieram.
Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów.
Czekaj.
Haha, X D.
<coughs> Duszę się. Dobra, tutaj macie Energola dziewięć.
Mm. Moje I D, tylko szybko zadzwonię do Cici.
No i tutaj macie moje. Mm, czekam tutaj. O, Alan gra.
Barbie Deluxe Style.
Mm.
Lalki sprzedawane oddzielnie.
Mm.
W mieście Hartley czekają na ciebie niesamowite przygody. Nowe zestawy Lego Friends. Kolorowe zwierzaczkowe
Młody.
To jest Alan?
Ale... Nie.
Tak. On zmienił imię.
Nie, no tak.
To nie wyjdzie.
Tylko widzowie, nie śmiejcie się, bo on troszkę, jakby to powiedzieć, grać nie umie. Troszeczkę. To nie tak, że z nim wygrałem. No.
Dobra, dobra. Cicho bądź. Wiesz, że on wie, zna, zna moje konto, może to zobaczyć.
Pokazuję. Oj.
Jakie to mogą grać i
Przeproś teraz.
A więc...
głosy ty?
Oglądaj. Bye.
Budę.
Dobra, i teraz <coughs> macie napisać w komentarzach. Macie napisać w komentarzach Messi czy Ronaldo. Macie napisać w komentarzach. To jest obowiązkowe. Piszcie w komentarzach Messi or Ronaldo. Wybieracie albo Messiego, albo Ronaldo. I, i...
A pokaż, co masz w tym.
O, no, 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 no.
Najlepszy na igla się daje. Na digla.
A mi?
Widzisz? Sigma, Sigma boy. O, dawaj mojego misia!
Oj, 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 nie.
Dawaj go.
Provide. Jeszcze Deagle. Chłopie terroryści. Wiesz, co to będzie?
Nie.
Terroryści, pamiętaj, terrory, tero.
Tero, tero, ero, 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 tero, język przytoczę.
Myślałem, że już Alan... Alan dołączył do tych...
Do kogo?
Do terrorystów. Do antyterrorystów chłop dołączył.
No dobra.
Jo.
Nie, nie, nie.
Ale to będzie nas teraz ogólnie cel.
Będzie no, no. La, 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 la. I widzowie, macie się nie śmiać, jak nie będziemy umieli grać.
Aha, jest pistolet.
Może ktoś nie mieć formy dzisiaj.
Czyli taki ja. Jest mi się wkurzony. Tym bardziej na...
Ej, ale masz ładną skórę w ogóle, nie? To ja tak...
Na pistolecik?
No ja mam taką metaliczną, nie wiem, jakby to powiedzieć.
Zwykłą, klasyczną.
Nie klasyczka.
Alan się przełączył do nas.
Uncommon.
Aha, wyszedł.
Nie.
Wyszedł z gry. Nie, czy on gra? To jest właśnie taki on, że dołącza, ale zaraz wychodzi.
No zawsze tak.
O, ja mam broń. Idziemy na planta na A czy B?
E, mogę, mogę ja broniczkę? Czy nie?
No dobra, ale dajesz mi broń.
Bombeczka, bombeczka. Ja mam digla.
No to się właśnie zamieniamy.
Ty masz digla. Ładna skóra, moja bura.
E, chodź na A, na A, bo tam nikt nie siedzi.
Oj, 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 dobra, dobra. Na, na, są na A, ale dobra. Przynajmniej więcej killi dla nas będzie.
Gdzie ty jesteś? Tędy mi chodziło.
No i tak, oj kurde. Jestem jakimś ułom.
I tutaj jestem, tutaj jestem. Idę z tobą, stój.
Jestem, jestem ułomny jakiś.
Ja jestem pod tobą. Oj.
Czekaj, o kurde, jak ja, ja jestem naprawdę.
Poczekaj, stój. Stój, bo tu typ, stój.
Oj, czekaj, czekaj, tutaj typek. Zabiłem, oj, oj, oj. Dobra, mamy to.
Dobra, uciekamy, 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 bo ja mam...
Aha.
Zginął?
Dobra, zabiłem kolejnego, już dwa kile łatwe.
Ej, bo tam typ nasz zginął, idziemy mu pomóc.
Ja idę, chcę, ja chcę iść plantować.
No to pójdziemy. Uważaj!
Drożej masz, bo wysokich cen masz.
Znasz, bo w Media Expert tak srasz.
<laughs> Kibel kupuję za dwa grosze.
No ja wiem, patrz.
Ferrero Rocher.
Ferrero. Zabił cię?
Jezus.
Jest. Przegraliśmy.
Very terrible.
Jakiego złoty?
Greedy to jest, tak? Możemy zrobić szybką zamiankę. Ja ci daję walika, ty mi akacza, czy nie?
Czekaj. Siemanko. Dobra, nie yy, chciałem włączyć mikrofon i gadać im, ale <laughs> mi przeszkadzać.
E, rzuciłem ci tutaj wala. Możesz mi dać. Ty masz finala?
Ja mam finala, ja mam finala.
Ja, ja mam do niego skórkę. Final nawet fajny.
Ja to się miałem, tylko sprzedałem, bo potrzebowałem.
O, free broń będzie, widzisz? Widzisz?
Oj.
Dostał, dostałem przez ścianę. Ta gra jest super.
Nie no, bo tak jest teraz. Oj. Oj, oj, oj.
Zabiłem go. Dostał. Ale ten chłop. Wiesz, no.
No, nubek, zabiję go.
Rzucisz mi jak...
Dobra, nie, nie, zaraz się...
Rzucisz mi akacza, bo ja nie mam.
Dobrze. Mm.
Haj, hajsu. Gdzie ty jesteś?
Oj, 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 oj. Tu, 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 tutaj, ja ci daję akacza.
Dobra, dzięki. Ja mam formę dzisiaj z akacza.
No.
Przed na...
Ja z finala mam, wczoraj formę miałem z akacza, który się oczywiście głos nie nagrał.
Może...
Aj, chciałem na ślepo.
Mamy pika, mamy pika.
Dobra, trzeba na ślepo grać.
On ma snajpę.
Sigma.
Heada dostał, heada dostał.
Bierzemy jego broń oczywiście. Bo tu są dwoje. Oj! Oj!
Leży.
Ja sobie też chyba akacza kupię.
Uuu, nie zdążyłem. Nie zdążyłbym broni załadować.
No.
Czemu on tam stoi? Z pistoletem.
Jezu, jaki ułom. I nic więcej nie ma.
Pewnie pieniędzy nie ma. Albo że głupek czeka, aby kupić snajpę i z bliska nawalać.
No.
On tu nawet nie wskoczy. Rozumiałbym, jakby miał przynajmniej i digla, ale...
Jak ma to, to ja nie rozumiem.
O, jestem wartościowym graczem. No nie dziwię się. Chłop go zes... <clears throat>
Ja ci tutaj.
Ej, chcesz?
Ja ci tutaj, Mariusz.
Oj.
Dobra, masz.
Spasy, dzięki. Dawaj po stole, będą nas jedli.
Jestem miła.
Nie.
Ej, bo ja mam bombę.
Bum bum?
Bum bum mam.
Bum, dum buma?
No, dum bum mam.
Idę do ciebie. Oj, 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 oj. Dobra.
To jest...
Jakby ty jesteś ważniejszy, bo masz bombkę.
Idźcie, ja jestem szefem.
Kurde.
Dwóch?
Jeden.
Gdzie on jest?
Tu. <laughs> Masz formę.
Oj, dwóch jest. Dwóch tam było, ja miałem pięć H P chyba.
To masz jednak formę zakaczenia. O, mam bombkę. Ciki, cika, bom, bom.
Dzika, dzika snajpa.
Idziemy na B, bo tam nikt nie chodzi.
Ej, dzika, dzika. Dzika, dzika snajpa.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Baka.
Baka. Do nich może im dwa heady sprzedam. Jak, jak...
Oj, oj.
Nic nie widzę.
A, mamy problem, mamy problem na A dwa, na, na A.
Dostał. Że ktoś tutaj jest.
O kurde!
Zabił cię?
Ja go i, o, i on mnie. Three kills.
A ja ile mam?
Three kills.
Drugi. Jezus Maria. Większy. Większy w życiu nie widziałem. Jezu. Jezu. To jest jakieś święto, że on go zabił? Tak, na dół. To bot go zabił. Widziałeś, jak on grał?
Wiesz, że Alan, Alan cię te, się teraz na ciebie obrazi?
Czemu?
Bo my nie wyłączyliśmy się, jak on się wyłączył.
Kupiłem kolejną snajpera.
Oni są na... Idą na A.
Skąd wiesz?
Mapka. Kliknij sobie w mapę. I tutaj nieraz pokazuje. Nieraz.
Oj, oj, dostałem.
Oj, oj. A ja widzę, a ja widzę. Oj.
No ja dadłem.
Oj, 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 oj.
Ja dadłem.
Kill i dead. Uuu, ale go ładnie zabił.
Chłop wziął moją snajpę. Nie. Myślałem. Przecież chłopie, my to przegramy.
O kurde!
Jak przegramy, zostawiaj, zostawiacie lajka, co? No i co? Musicie teraz.
No i suba też.
Subika. Musimy dobić przynajmniej sto, potem tysiaka, żeby live'a zrobić wreszcie.
No, no tysiaka będzie live. My we dwójkę. A, a może ktoś jeszcze z nami będzie?
To może na, może na TikToku nagramy, bo ja mam już na TikToku tysiąc.
Ale nie, jak na YouTubie będzie, to nagrywamy live. Kupiłem. <laughs> Jak ja głupi.
Chcesz igla? Digla? Digla? Gdzie ty jesteś?
Oj, oj, ty jesteś na... na...
Tutaj, tutaj, za tobą. Łapaj to.
Dzięki.
Ja sobie wezmę. Dosłownie ja tutaj przechodziłem, on dadł. E, tu masz broń, tu masz broń, tu masz broń.
Dobra, a ja chcę najpierw coś z
Masz lepszą niż Digl.
Sigma.
Aha, od tyłu mnie wziął.
Chińczyk został. No, a co nie?
Myślałem... Myślałem, że taką twarz po prostu ma. Ej, ale chłop dobrze wymyślił. Czekaj, a to źle, że on podłożył teraz bombę? Źle, bo na tam li...
Bardzo źle. Bo jest na midzie. Teraz rozbroić i przegram.
Jak się...